Dalej nie znam. Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Jestem sto lat za, za wszystkimi, ponieważ jest weekend i dopiero teraz mam czas na premierę świątecznego kalendarza. Nie przedłużając, może ostatni będą pierwszymi, zobaczymy. Szukamy sobie gwiazdki. Szukamy gwiazdeczki, tak? Tak, ja nigdy nic nie wiem. Ale może kartka. Może tym razem mi się uda coś tutaj wydrapać. Czapka i sanie. Bę, bę. O, kula, która tutaj była przed chwilą, jeszcze raz ją zademonstruję. Piękna kula. Jestem u córki w pokoju i teraz zobaczyłam, że jest... Wyciągnęliśmy już tą kulę i ją sobie postawiła. Szyszki. Skarpety. Zawsze wcześniej dekoruję. Może nie zawsze, ale co jest teraz? Nie no, <laughs> teraz jest listopad, ale już od drugiego grudnia będę miała full wszystko wydekorowane, żeby cieszyć się atmosferą pięknych świąt. Świeca. Ale się rozmarzyłam, przepraszam, biorę się za robotę. Bałwanek, choinka, bo już sobie wyobrażam, jak sobie wszystko przystroję. Lizak, rękawica, dzwon, renifer, ciuchcia, łyżwa. A my szukamy gwiazdki, przypominam. Stroik, kominek, kożuch. No bo mi zaraz przejdzie świąteczny nastrój. Piernik, skrzat, sople i w trąbę mnie tu zrobili. Tutaj też coś szukamy. Zdrap. Trzy takie same kwoty. Mhm. Jaka szansa, że to będzie jedna, jeszcze dziesięć tysięcy? E, żadna. A szkoda, a szkoda, prawda? Bonus. Co mam? Mikołaja. A mamy prezent. Dobra, nic tutaj nie ma, ale nie zrażamy się, bo to była pierwsza zdrapka. Lecimy tutaj z następnym kalendarzem i szukamy. Mamy stroik, mamy ciuchcie, mamy skarpetkę, piernik, kożuch, rękawica, sanie, skrzat, sople, świeca, kartka. O nie, myślałam, że to gwiazdka. Łyżwa, trąba, dzwon, lizak, choinka, o choinka, szyszunia, kominek, czapeczka, kula.
Aniołek, bęben, bałwanek, reniferek. Dalej nie mamy gwiazdki. No, szukamy trzech takich samych kwot. dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, dziesięć, trzydzieści, trzydzieści i dwadzieścia. Tu nic. A czy tu będzie? Nie. Tu jest, co tu jest? Dziadek. Dziadka nie chcemy, chcemy gwiazdkę z nieba. No to lecimy z następną zdrapką. Mamy kożuch, skarpetę, bęben, bęben, kartka, bałwanek, lizak, ciuchcia, choinka, renifer, świeca, kominek, kula, skrzat, piernik, czapka, sanie, aniołek, dzwonek, trąba, łyżwy, jedna, skrzat, rękawica. Dan, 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 dan. Mamy gwiazdkę, mamy, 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 pod gwiazdką mamy dyszkę, ale lepsza dyszka niż nie dyszka, niż zero dyszka. Szukamy tutaj, może coś jeszcze będzie. Niestety było blisko, ale nie mamy. Mamy konik. Dobra, zostawiamy sobie tutaj. Mamy jeszcze trzy zdrapeczki, lecimy szybko. Szukamy, szukamy dalej gwiazdy, świeca, kominek, choinka, kula, dzwon, sople, bałwanek, kożuszek, karteczka, irytujące jak tak zrobią, co? Rękawiczeczka, ciuchcieczka, saneczki, lizaczek, szyszunia, krzatek, bębenek, czapeczka, reniferek, łyżweczka, skarpeteczka, trąbeczka, stroiczek, aniołeczek i pierniczek. Koniec ten. Chciałam być miła i czuła, nic tu nie dało. Szukamy bonusa, ale najpierw trzech takich samych kwot. U, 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 u. Znowu było blisko, tym razem sto pięćdziesiąt złotych, ale nie. A może będzie Mikołaj? Nie, dziadeczek jest, nie ma. Dobra, no co, zostały dwie zdrapki do końca. Szukamy sobie dalej gwiazdki na niebie, a mamy aniołka, dzwon, dzwonek, kartka, bałwan, łyżwa, lizak, bęben, renifer, Trąbka, sanie, skrzat, kożuch, sople, szyszka, kominek, piernik, choinka, kula, świeca, czapeczka, rękawica, stroik, ciuchcia i skarpeta, śmierdząca skarpeta tutaj. Nie chciałam nam dać gwiazdeczki. Szukam. trzydzieści, sto pięćdziesiąt, dziesięć tysięcy. Nic? <laughs> dziesięć tysięcy, stówka i trzydzieści. Szukamy Mikołaja, a mamy konika. Ostatnia zdrapka. Na razie mamy dziesięć złotych. Ostatnia zdrapka, a mamy piernik, trąbka, kartka, łyżwa. Co to jest? Kominek, renifer, dzwonek, świeca, szyszka, czapka, sanie, lizak, ciuchcia, kula, sople, aniołek, skarpetka, skrzat, choinka, bęben, rękawica, bałwanek, stroik. Nie chciało być gwiazdeczki, no tylko jedna gwiazdka na tyle, no dobrze. Zobaczymy może, czy takie same kwoty będą. dziesięć tysięcy trzysta trzydzieści, trzydzieści, trzysta, o, o, myślałam, że trzydzieści, sto, nie ma. I tu mamy tylko lampki, także kochani, mamy taki odcinek, że mamy tylko dziesięć złotych. Jeżeli dobrze widzę, gwiazdeczka jest tu. Świąteczny nastrój trochę, a nie popsuło mi w sumie. Pożegnamy tutaj, Mikołaj nas pożegna i obieca, że następna gwiazdeczka coś przyniesie, prawda? Następny kalendarz świąteczny. Słuchajcie, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, buziaczki, pa!